Futile, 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 futile.
We need to talk.
Siemano moi widzowie, gramy sobie dzisiaj FarCry 5, jest ze mną BrajanSKILL oraz... No i tyle kurwa,
Siemano.
I give thanks to the Lord every day for bringing you and I together.
Dworecki jest na Discordzie. <laughs>
I'm glad you're looking to do more here.
I robimy zadanie fabularne.
We need you.
Leci na nas bomba.
As you can see, John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite
Ty tu masz Brian Safe, dawaj, otwieraj safe. Coś ty zrobił?
I do not get what you have against me!
Klikłem F.
Chłop stracił kontrolę.
Come here, deputy.
No. Idź, gadaj ty z nim.
Ja nie mogę gadać z nim.
Jak nie możesz? <laughs> I chuj. Trzeba go wskrzeszać Habini.
No kurde.
Widzisz, człowieku.
No co jest? Wywrócił się.
Wstawaj, wstawaj gościu. Dobra, gadamy z nim.
Now, as you can see, John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite frankly, I can't keep up. These people need me. They're my responsibility now. But that just means keeping tabs on the resistance is being that much harder. When you get a chance, head out east and check on our people at the Woods and Pig Farm. I haven't heard back from them in a couple of days, and that worries me. We can't afford to lose a single one of our fighters.
Dobra, lecimy. Uratować jakichś bojowników.
Dobry Samarytanin. Tu masz ten.
Co, mamy samochody. Lecimy samochodem jakimś. Se weźmiemy.
Goni mnie!
Tak żeby się nie nudzić, wezmę tego.
To jest coś tankownego.
Wsiadaj do tyłu.
O. No to mogę... Czekaj, ja sobie wejdę tu. Ej, uciekasz mi.
No i czy... O, tu jest, o dobra, dobra.
Dobra, dawaj. Teraz będę nawalał.
No i w końcu helikopter. No, rozkurw ten helikopter jebany za nami leci. Ten samolot tutaj za nami jest samolot. Wal, póki ci się lufa nie przegrzeje, Habini. Bomba. I po nas, zginiemy.
Ominąłeś to pięknie, ale ten samochód jest jakiś pancerny, go ciężko jest rozwalić.
Wal kurwa do wszystkich, co jest za nami. Tylko nie do cywilów. Ale helikopter to przed nim wal. Nie w niego, tylko przed nim.
Dobra, rozwaliłem go.
Jest, dobra.
Nie wybuchnął, leży tam.
Rozkurwił się na dole, musiał wybuchnąć.
Hmm?
Musiał wybuchnąć.
Nie wybuchnął.
Tego też mogę?
I jak widzicie, widzowie, dalej mamy mało miejsca w EQ. No ale nie robimy miejsc pobocznych questów. Rozwal ten przed nami, ten przed nami rozwal. Tylko tak nie koło nas, no rozwal go. Dobra. Jest zrobione, ale tamten bardzo tankowny.
Kurde, jak się lufa przegrzało.
Gdzie tu nas kurwa prowadzi?
Nie wiem.
Dobra, ile tu mamy? Dobra, jeszcze zostawię tutaj tira.
It's Pastor Jerome.
Tam przejdziemy.
If you're getting close to Woodson's pig farm, be careful.
Najlepiej, aby cię nie zauważyli, bo nas zabiją.
Cultists will kill the hostages if they lay eyes on you.
Zabiją wszystkich, znaczy się.
You gotta attack quietly.
Czyli kogo?
It's their best chance at survival.
Mamy uratować tych zakładników.
Mhm. Double T. Tam jest pan niedźwiedź.
Ten niedźwiedzik bije go, czy nie?
Nie widzę.
Ja pierdolę, uratuj mnie!
To nie ja.
Nie wierzę w siebie.
Gdzie ty leżysz?
Przy ognisku.
O, tutaj, jakie... Ała!
Fuj, rozjebało mnie jak nie wiem.
A! Płonę!
A my ich wyzwolili. Trzeba to zabezpieczyć, musimy to defować.
Przed.
To tak pierdolnęło. Ale dostałem konkretnie. Czemu ty oszczami rzucasz?
O kurde! Dobrze, że twój misiek uciekł.
Tamten jest samolotem, go trzeba walić. A to ma odrzut ten kałach, ja pierdolę.
No.
Dobra, zabici wszyscy?
You've done it again, Deputy. Actions like these are sparking the resistance. Those people are stronger today because of you. Just like the story of David and Goliath. You're inspiring real courage.
O kurwa, mapę klikłem przez przypadek.
Keep it up.
Łysy łapiesz?
Nie łapię nic, bo robię coś. Dobra, lecimy. Gdzie to jest nasz sprzęcior? Mamy jakieś zadanie, czy nie? Mamy.
Nie wiem.
You've shielded the flock from the wicked, and now we fight back with the strength of God's almighty fist.
Lecimy do naszego.
People from all walks of life have joined the resistance, eager to conquer injustice. As to who they'll follow, they needn't look further
Siadaj, Habini.
Już, już, już.
than you.
Co, zrobione? Ukończone. No, trzeba tam lecieć. Zabij tego trupa tam.
Jakiego trupa?
Tutaj, tą czaszkę, co jest. To nie ci.
To są nasi, a ja już chciałem zabijać.
Dobra, lecę na skróty, co się będę pierdolił.
No, prosto drzewa.
No ale szybciej. <laughs>
Wow.
No, widzisz, aby mi pal, jak nam skrócili drogę. Ja przez to, że mam zjebane, to czasami mi się tak skręca chujowo.
No widzisz.
Bo ja w ogóle siły nie muszę używać, żeby kliknąć ten klawisz. Tak jest wyrobiony, kurwa.
To mi się W przez Lola zepsuło. Musiałem wymienić.
Ale nie, mówię, że jest wyrobiony w ogóle. Od użytkowania. AD, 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 ja cały czas robię DDA, DA. A piszę ty kurwa durniu na czacie. <laughs>
Tu nie mogę pojazdu opuścić.
Ty się utopisz.
Chyba żeś, kurde, za auto wziął do takich rzeczy.
Dobra, wziąłem terenowe. Wilk mnie użarł, ja pierdolę, się nie spodziewałem, skurwysynu.
Gdzieś ty polas.
Prosto poszłem. Na polu wilk mnie użarł.
Mhm. Coś mnie zauważyło.
Chuj wie co, ale lecimy.
Lecimy do Księżulka. I kończymy prawdopodobnie tą dzielnicę.
Ała!
Co, wilkie użar?
Jakieś wilki!
Nie, też użar wilk.
No mnie zabił.
There, there.
To trudno, problem.
Time will heal these wounds. I need your help again. The folks you saved at Woodson's farm told me that the cult has a defector. He sought refuge with the resistance at the Silver Lake Trailer Park, but I've been in the dark ever since.
Masakra.
There's no telling when the Lord will lift the burden of the wounded off my shoulders. Go to the Silver Lake Trailer Park and make sure that young man is safe and sound. We need to be open to forgiveness. If not, we're no better than the cult.
Dobra. Skok w bok. Zadanie jak z Wiedźmina. Przywołuję furę. Albo przywołam tą, ona jest lepsza. Czekaj.
Uhuhu.
Idź do tyłu, musi wejść do tyłu. Na pakę, tu musi wejść.
To żaden problem.
No. O kurwa. Czemu strzela do złoma? To będzie odcinek, w którym jeździmy długo, ale oszczędzę wam to.
Żeby pękł.
Jak się coś będzie działo, to po prostu przytnę. I lecimy.
A ty też możesz strzelać łysy.
Wiem, z rakiet. Ej, bo nam się samochód rozkurwi. Już musimy uważać.
Jak tak walisz przed nami.
<laughs> Wiem.
Halo. No tylko pytanie zrobimy, bo już kończymy nagrywanie. Do 10? Ej, ale nie wysadzę wszystkiego.
Czemu nie? Zabronisz mi.
Ładny, fajny samochód. I pan naprawił nam się.
Jezu, będziesz tak ruszać tym autem specjalnie?
Drift Ale celownik się nie rusza jakoś.
Rusza się jak się autem ruszasz.
I teraz aby jakieś tak patrzyłem w dół. Mogłem użyć. Dobra.
Mhm.
Look out, Deputy. I just got word that the trailer park has been surrounded by cultists.
Poczekaj. Debil.
Kurde.
Gdzie jedna wypadła w ten słupek, kurwa.
They think we've kidnapped the defector, and they're gonna do everything in their power to save him.
I od nowa cięcie będzie trzeba robić.
Our people are cornered.
Ja.
Serio, na serio będzie trzeba robić to cięcie, kurwa.
Coś ty łysy zrobił. No co, wysadziłeś nas. No bo trzeba było.
No bo trzeba było, dokładnie.
O kurczę.
I chuj, nie ma samochodu.
Look out, Deputy. I just got word that the trailer park has been surrounded by cultists.
To co?
Dobra, widzimy się z powrotem i lecimy na misję
They think we've kidnapped the defector, and they're gonna do everything in their power to
Mhm.
taktyczną.
save him. Our people are cornered. You gotta act fast.
To co to za misja? Trzeba zabić, tak?
Ja pierdolę, ale nakurwiałem. Kto do mnie tak nakurwia?
Tutaj z dołu nawalają.
O tak, oni wiem. I tu jeszcze tu jest? Tam jest. Ale gości rozpierdala i widzę. Dobra, lecimy. Ja zbiorę PM-a, bo to są wąskie ścieżki.
You should know more about gun safety than to dick around like that.
Bierz się, nie chcę żadnego żołnierza.
But anything exciting going on?
Leave Eden State, then we gotta try and help them.
Co jest tu jakiś karabin u góry?
Peggy's are trying to take it back. We gotta stop them.
Fuck! Peggy's at the back!
Czemu ty ją zabiłeś? Jesteś zjebany, człowieku. Łopatą jej przypierdoliłeś, tempaku.
No to... Do tego się nie zabijało?
No tego się nie zabijamy, to mamy bronić. <laughs> Ja pierdolę.
Ale ja zabiłem tego, co tam był zawiązany. Myślałem, że to jakiś gościu taki.
Ja pierdolę.
A.
Habini.
Ja pierdzielę.
Kurwa mać jego.
Jezu. No dobra, jesteśmy w tym samym miejscu. <laughs> Jakie gówno. Ja myślałem, że ten gość jest bezczelny i chciałem go zabić.
Jaki ty jesteś kurwa zjebany?
<laughs> A co, umarłeś?
Nie ja. Ten gościu, idź go uratować, bo nie wiem. Skończymy za chwilę zadanie szybciutko. No i teraz ja umarłem, bo ktoś to podpalił, jakiś kurwa idiota. Nie no, jakieś granaty, flashbangi, co wyrzucacie ludzie?
Ała! Czekaj, bo tam się pali chyba tylko tak mocno.
Przyszedł jakiś kurwa debil. Rzuca w chuj wie co. Wstawaj gościu, szybciutko.
Uff. Dobra. Ja żyję.
Do tyłu teraz nas walą. Heavy tam idzie.
Gdzie?
Już go chyba zabiłem.
Coś wybucha, kurwa, co to jest? Ty wiesz, jak się używa tych bomb, a czy nie?
Nie wiem.
No i nie trzeba strzelić.
Deputy, I dug up as many resistance members as I could find.
Bo widzę, że rzuciłeś tutaj bombę.
They're gonna meet you at the nearby docks.
No wiem.
Ja ją sobie wezmę. A nie, nie można jej wziąć.
A ja ją mogę wziąć? Mogę ją wziąć.
Don't let them take me.
Ładunki wybuchowe. Teraz go można podnieść.
Ty coveruj, a nie.
No, patrzę pleców.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Którą to? Dobra, leży. Gdzieś od pleców nas naparzają.
Nie, przed nami są.
They won't stop coming.
Ja trzymam go na rękach, kurwa, i walę ich.
Kurwa, misiek! Wstawaj!
Zajebałeś miśka, widziałem to.
O, dobra! Ach! Jeszcze mi się broń zmieniła na jakąś gównianą z digla.
Debilu jebany. Czemu oni, ej, oni we mnie walą tamci, kurwa. Idioci. Ta, w ciebie nie walą. A, fajnie.
Czemu?
Tamci idioci we mnie walili, człowieku.
Ja człowieku, ja mam jakiś pistolet zamiast karabinu.
Jak? Jak? Czemu pistolet podniosłeś?
No bo miałem podnieść miśka i mi się pistolet za karabin podniósł.
No to czemu nie wymieniłeś z powrotem?
Nie było czasu, bo umierałem. Kurde! Najgorzej.
Widzicie, widzowie, jak tu kurwa tak robić? Ja go biorę na...
O, dobra, mam karabin.
Deputy, I dug up as many resistance members as I could find. They're gonna meet you at the nearby docks.
To może ja go wezmę, a ty będziesz...
Nie. Ty masz strzelać, masz mi bronić. Trudno bronić.
Get me out of here.
Ja lubię dynamitami rzucać.
Resistance members are on the way.
Nie rzucaj tymi bombami.
Bring the defector to them. They won't stop coming.
A mi gościa teleportowało.
Ja taktyką na pizdę.
Please, forgive me.
Ła.
Idź tam niedźwiedziu szybciutko.
Watch my six! That's him. Come on, over here.
Leave him right here. We'll take care of the rest.
He all right?
Leave him right here.
Put him down. We got your back.
Dawaj łysy.
Nie, ja patrzę na tego, bo ostatnio mnie zabił.
Kto cię zabił?
Tamten.
Step off the rope, deputy! I gotta get this guy to safety!
Ha! Ja pierdolę, co za nie wyszło? Czemu tam poleciałeś?
Gdzie? Jak ja pojechałem łódką z nią.
Po co?
A to się nie jedzie?
Nie jedzie się. Kurwa się broni. Ja pierdolę.
No ja tą łódką pojechałem.
Po co kurwa?
<laughs> Nie wiem. Myślałem, że trzeba było jechać tą łódką.
Po co, Habidi? Odcinek, który miał trwać, nie wiem, 20 minut, to będzie trwał pół godziny i od nowa tego skurwysyna zanieść.
Deputy, I dug up as many resistance members as I could find. They're gonna meet you at the nearby docks.
Dawaj, robimy to na faście.
Jak na fasie z tobą, jak wejdziesz gdzieś, kurwa, i chuja zrobimy.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Tam się te przeciwniki teleportują. A coś walło.
Utopiłem tego gnoja. Ja pierdolę, weszłem do wody, kurwa, na...
Deputy, I dug up as many resistance members as I could find. They're gonna meet you at the nearby docks.
Idziemy, wal w tych.
Ała! Kurwa! Czemu go kopłeś?
Bo nie nadaje się do niczego.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Może byś mnie kawerował, tak z przodu chyba musisz iść, a nie ko mnie.
A może, może.
Please, forgive me.
Dawaj go szybko.
A strzel to... Nie, nie strzelę w to, bo
Leave him right here.
Nie.
zjebiemy zaś.
We'll take care of the rest.
He all right? Put him down. We got your back.
Leave him right here. We'll take care of the rest.
Peggy's incoming! Stop
No i czemu tutaj siedzisz?
Bronimy.
Hope they weren't aiming for me.
Turning the other cheek. That is the righteous path. Great job, Deputy. We've shown that we can open our arms and embrace those who have been led astray. And there will be others. You solved every problem I've put before you. The Lord will guide you now. Next time you're in Fall's End, come by the church.
A tobie skacze celownik?
There's always time for a prayer.
Nie.
A, dobra.
A tobie łeb skacze.
To co, koniec?
I też ci chciałem.
Dobra, i tym akcentem kończymy odcinek, ponieważ no, wypełniliśmy misję i za chwilę nas dojebie boss. Cześć.
Na razie.
Post County.